Polish Fans T V. Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa.
Technicznych zgodnie z prawem jest zabronione.
Kibice Arki Gdynia na meczu z Resovią zaprezentowali oprawę z okazji dwudziestopięciolecia zgody z poznańskim Lechem. Na choreografię składał się transparent o treści Arka z Lechem ramię w ramię, wszystkie pionki r***bane. Do tego na sektorze rozciągnięta została sektorówka z motywem kibiców i przewracanych pionków w barwach wrogich klubów. Całość została okraszona pirotechniką. Zobaczcie film, który publikujemy dzięki uprzejmości serwisu trójmiasto kropka t v.
Jeszcze raz przypominamy, że używanie środków pirotechnicznych jest zabronione. Bardzo prosimy o nie. Jeszcze raz przypominamy, że używanie środków pirotechnicznych jest zabronione. Bardzo prosimy o nierzucanie także przedmiotami w obręb murawy. I jeszcze raz apelujemy do kibiców o nieużywanie środków pirotechnicznych.
Jak oceniacie oprawę? Napiszcie w komentarzu i niezależnie od tego, komu kibicujecie, zostawcie łapkę w górze pod filmem dla rozwoju kanału. Przypominamy, że z kodem PolishFans T V dostajecie dwadzieścia procent rabatu w sklepie ofensywa kropka com. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.